Siemanko, siemanko, jestem Vertez, witajcie w golfie na mapie The Escapist. Dzisiaj ze mną jest Mekaner oraz Mateooo.
Cześć!
Elo ryju.
Gramy oczywiście na śmiesznych piłeczkach i takie tylko information mam, że Mekaner również to nagrywa, także również też zapraszam na kanał Mekanera, bo on coś tam zaczyna działać i generalnie jest fajnie. O, Mateooo też w sumie coś tam zaczął nagrywać, także to też linki będziecie mieli już w opisie. O,
Jej!
ta jest. Się rozpędzają koledzy. Jeszcze Dondoran zaraz zacznie C S A nagrywać, to już w ogóle będzie jackpot. <laughs>
<laughs>
Co to jest?
O,
No.
Żołądź.
szyszunia. No, no.
Szyszunia.
Szyszunia, słuchaj.
Pana to pa... No nie.
Lecyk. Ostatni w tym sezonie.
Myk.
Nie, nie gadaj, że zrobisz to... No, masz farta.
Nie, co ty.
<laughs>
Gdyby to była piłka, to ja bym tu hole in one'a walnął chyba.
No właśnie wczoraj walnąłem.
A!
No masz.
Motherfucker.
Dawaj, jeszcze raz.
A!
Dobrze.
<laughs> No nie. <laughs> Słuchajcie, jeśli lubicie golfa, dalej nie macie, bądź szukacie innych gier, oczywiście zapraszamy was na g dwa kropka com, link jest oczywiście w opisie. Ta jest.
Tam są często, tam są często śmieszne przeceniki na różne fajne gierki.
Myk, ta jest.
Jak się toczę śmiesznie. No nie! Mało zabrakło. Czy,
Bo to jest
Mati?
czy tu jest kolizja?
walec, o ty.
Czy, czy tu jest kolizja?
Tak?
O.
To dobrze, że uciekłem. <laughs>
<laughs>
Nie no, byśmy cię
Bo bym dostał.
Spokojnie.
wbili, słuchaj.
Oj, nie, nie, nie. Ja Mekanerowi nie ufam.
Ja ci takich rzeczy nie będę robić, jak ty mi ostatnio.
<laughs> Nudziło mi się.
<laughs> O nie.
Znowu to samo.
No masz? W golfie ci się nudziło.
No.
<laughs>
Powalony.
No.
Kurde, zamykam, co wy robicie? Halo. <laughs>
Gramy, panie.
I.
Pa, hop. O, w dupę.
Takie hopobajgle jesteście?
Coś tu nie wyszło. Za mocno.
Wow!
<laughs> Czyżbyś się przestraszył?
Czemu mnie cofnęło?
Nie wiem.
Ryju!
Ty co jest? Cofa mnie.
Coś, po, coś popsułeś.
Weź tu bądź mądry.
<laughs> Co ty zrobiłeś?
Co jest?
Ustawiłem się, żeby trafić do dołka, okej?
A, okej, dobra.
<laughs> Pasi?
Ro rozumiem, rozumiem.
Tak.
Rozumiem, rozumiem, co się tu wyprawia. Wszystko git.
Tak, kierowniku, wszystko jest git.
Nie, mieliście lepszy spot. O nie! To jest alpaka!
Dobra, ja już.
God damn it!
Tak. Alpaka piłka.
Alpan krzaker. Myk.
Co?
Nie wiem. Mnie nie pytaj.
Okej.
Kurde, nic nie widzę. Ja pierdzielę. God damn it!
Kamera u mnie dubstepuje trochę. Kurde.
U mnie dalej stoisz w miejscu.
No.
Okej, może być.
Coś ten golf dzisiaj...
O nie!
No!
No masz.
<laughs> Te piłeczki mnie dzisiaj nie lubią.
So bad.
<laughs> No masz. Coś się dzieje.
Yy, o nie, ja lecę tam.
O nie. A ja tego nie lubię, ale zaryzykuję.
O nie, dlaczego?
Ty, Stonks!
Ho,
Co ty?
Co?
Jak ty to? Jaki cheater? Ty, oddaj te haksy.
Nie.
Come on.
No nie, Minecraft.
Hehehe. O nie, wbił się.
Yeah.
No to jest cheaterstwo.
Co?
Ja się musiałem namęczyć. <laughs>
To był tak zwany fart.
Pierdzik?
Nie, właśnie nie chodzi o pierda, miałem powiedzieć. <laughs> No nie! Gęś mnie porwała.
Goose game?
Halo, resetuj mnie.
No i, no i why you do this? No why you do this?
I znowu zleciał.
<laughs> To jest kamera.
Spoko, teraz sporo mi... Teraz sporo stracę punktów.
John,
Masz?
No to ty ćwiczysz.
gdzieś ty wleciał?
O, niech się to zbaguje na zawsze. <laughs> O nie.
No w końcu.
Ale ta kamera szaleje po tych update'ach gry. Ja pierdzielę.
No zepsuli coś.
Mi nie szalej w ogóle.
Kurde. Ponaprawiali rzeczy, zepsuli inne, nie?
Jup.
A tak jest zawsze.
Aczkolwiek z ciekawostek wprowadzili cenzurę na tym, na czacie.
No to wiem, to wiem.
No. Już nie można sobie poprzeklinać. Stój! Co ja zrobiłem?
Oh my god.
Co jest z tą kamerą nie tak?
Jak raz się dobrze odbiła ta, ta gwiazda.
O! I don't see shit.
Nie.
So, so, so you have to see shit.
O! Poszło.
Ale
<laughs> Ale naprawdę
Par.
zepsułem tutaj.
miałem, miałem złą kamerę do celowania. Nie wiedziałem nawet ile mocy dać, ale pykła.
Hm. Mhm. O. To jest troszeczkę zły kąt do tego, ale okej.
Co?
O panie! Nie!
No to jest, to jest taki fajny kacik. O nie!
Myk.
Why you do this?
Prze.
O, git.
Kurde, ale to sunie po tym, po, po tej powierzchni.
Mekaner, prawie.
No.
No właśnie.
Iii.
No nie!
<laughs> Co tam?
To ja poczekam.
No właśnie, nie poczekasz.
Dwie i pół mi...
Masz i tak dużo punktów do nas, także możesz, możesz mnie tu pęcnąć.
Dobra, ale jako, że to się ślizga, to nie obiecuję, że to się dobrze skończy. No masz!
A, dziękuję. <laughs>
Dla ciebie się dobrze skończyło.
<laughs>
No, elegancko. <laughs> Trzeba nadrobić punktów.
I w dziurce.
Cwaniak.
<laughs>
Co to jest?
O nie, stożek.
O nie. To jest wafle.
Wafel?
Wafl.
O, siatka.
Los, całej petardy rzuciłem i mnie centymetr przesunęło.
<laughs>
<laughs>
O nie, to przejść tym?
Ty, jest!
Chamstwo.
Jak ty to?
Na
O,
O nie,
farcie.
będzie.
pieseł.
Mam to.
Ej, lol? W powietrzu wiszę.
O, o.
O fuck.
No nie, głupie skały.
<laughs> Ja myślę, że od siebie się od-, odbijecie i, i, i nie wpadniecie.
I tak poza dołkiem, nie?
To by było śmieszne.
<laughs> To by było złe.
Gwiazda.
Hmm. Nigdy nie wiem, jak tu walnąć, żeby było dobrze.
Tak, żeby było dobrze. W dołku już.
No nie!
Było blisko.
Uff, jestem.
Je. No, jakbyś walnął mocniej, to byś prawie wpadł.
No, prawie mnie nie zadwala. <laughs>
Uuu.
Się dzieje, co my tutaj mamy? O, znowu te orzechy.
Co to teraz jest?
Hop. Jak ty to?
O. Stonks!
No, shit.
Sanawa.
No co ty ich...
<laughs>
Oj, źle zrobiłem.
Nie!
God damn it. Dobra.
No.
Oh my god. Dobra. O nie!
To są fajne katy na tej mapie, Vertez.
Tak, ale się dwa razy odbiłem od słupka zamiast polecieć poprawnie.
O wow. Nie fajnie.
Także ten kat mi nie wyszedł.
Do działka. Do działka? <laughs> Do dołka.
Może być do działka. Ja pierdzielę w dziewięciu, no nie! <laughs>
No masz, cały czas nie mogę dogonić Mekanera.
A.
O nie. Na tej mapie.
Co?
Fuck.
Chłop co zrobił?
No nie tocz się!
Tak? Coś głupiego zrobię. O.
A, lecę!
Tocz się kwadrat. O nie.
No nie!
Jest.
Ze wszystkich rzeczy, które mogłem tutaj zrobić. A?
No masz? Nie, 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 nie.
Jakoś wyprowadziłem.
Ja wolałem uciec.
Dobra. <laughs> Bałeś się?
Nigdy nie wiesz, co się dzieje.
Nie dziwię mu się. Ja przed wami wszystkimi uciekam, kurde.
Stożek!
O nie.
Co? Jak się zatrzymało?
Chciałem zrobić to. No właśnie. Stożek! Nie denerwuj mnie.
Czekaj.
Tocz się jak, jak matka natura ci przykazała.
Uff.
Czyli do przodu. No ale nie tu do przodu.
Nie.
No.
No nie, co ty mnie... Wyzerowało mi strzał.
O.
Chamstwo. I puściłem myszkę, nie?
No ma?
Ja pitole, normalnie.
Boże.
Naprawcie golfa.
Petycja. Petycja, naprawcie golfa.
O, dobra. To jest. Spsuli nam tutaj grę.
Ale ciekawe, ile głosów by się znalazło, jakby coś takiego zrobić.
<laughs>
tysiąc
What the f...
Co ty?
pięćset, to dziewięćset.
Co ty żeś? LOL!
Co się...
Dzięki bombka! Dzięki bombka, jesteś
Kurde, ale
No nie!
bardzo...
mieliście, ale mieliście respnego.
LOL!
Oczywiście biednemu to zawsze.
Pra-, prawie zrobiłem to w trzech. No nie, i będzie w pięciu. W ilu?
Ja w pięciu dopiero... Czekaj, jak się... No i zepsułem.
Jest!
No i w sześciu.
Dobrze, nadrobię jeden. Mi ta bombka tak fajnie w-, w-, wybiła, że tak sobie przeleciałem nad jedną ścianką.
Wydupcyła cię, a mi się niestety tak nie udało.
Mnie wybiło, ale gdzieś indziej.
Dzisiaj, no niestety, każdy jeden skrót, jaki jest na mapie, to, to na mnie nie działa, no.
<laughs> Musisz naokoło.
<laughs>
Musisz objazdami. O nie, nienawidzę tej, tej planszy.
Pierdzielisz, ja już jestem przy dołku.
Właśnie to mnie martwi.
No i gdzie ta kamera, halo? No kamero, ty! Why you are stupid?
Nie, nie, nie. <laughs> Stój!
O, tylko Mateooo został. <laughs> O nie, jak szczytował, ty!
O! Ładnie.
Ja to widziałem.
Ha! Ha! Ja myślałem, że nie wpadnę.
<laughs> Mekaner to nawet jakby teraz raz się wyłożył, to i tak byśmy go nie dogonili.
O nie.
<laughs> Wiesz co? E, to się jeszcze okaże. O fuck. No masza temu zadziałało.
<laughs> Jeszcze prawie do dołka wpadłem w trzech.
Ryju.
No nie!
Ryju.
Ty bombko głupia, zawszona. O.
Zgadzam się.
Moja zrobiła identycznie.
I co jest?
<laughs> No to poglądajmy mistrza naszego dzisiejszego odcinka.
Dawaj, ryju.
<laughs>
Czekaj. To jest bombka, się wszystko może jeszcze... O! Nie.
Wydarzyć.
Patrz, toczy się do dołu. Pa no nie, i właśnie to wygrać takimi, no.
Nie, musiałem strzelić.
A, okej, dobra, bo u mnie to wyglądało, że tak sunąłeś, sunąłeś, sunąłeś i wpadłeś. <laughs>
<laughs> Co
Magia.
To było złe.
to jest? O nie, to nie próbuję katem iść.
A ja spróbuję.
Co jest? Aha, tu mi się kamera zbagowała i myślałem, że...
I jak ci to wyszło?
Nie wyszło, bo...
Ujowo.
No właśnie, dlatego powiedziałem, że nie idę katem.
E, a mi się udało.
Co?
No dobra. Pies go
Nie, uff.
głaskał.
<laughs> Nie! Ty głupi
O nie!
Co?
stożku!
Co?
Fuck!
Mój stożek stwierdził nagle, że leci do Dubaju, nie?
Jest. O!
Ale, ale ja tego chyba...
Pozazdrościć.
Ja tego...
Poleciał.
Ja tego nie zrobię.
<laughs> A ja poleciałem!
Chyba że dałeś więcej, więcej strołków.
Tak, tak.
A, dobra. To może się uda.
Ja pitole. Ale grzyb with your friends normalnie.
<laughs> Ale żeś kółeczko zakręcił.
Ty też!
Jest!
No, wpadaj! W dwunastu.
Jesus. Ja już mam dwadzieścia pięć.
Oh my gosh.
No musiał, no musiał.
Ale kłamie chłop. Ja to widzę.
No kłamie. <laughs> No nie. Kurde. I tyle było z nadrabiania punktów.
<laughs>
<laughs> No właśnie. Kurde, no po powiedziałbym coś.
Ale nie powiem.
Ale po co?
No.
A chciałem powiedzieć, że to dlatego chciałeś te ustawienia. <laughs>
<laughs> Przecież byłem drugi.
No właśnie.
El Ryju wygrał.
Coś tu dodali? Po tych update'ach, czy nie?
Yy, znaczy, znaczy no, z, znaczy no, zmienili Practice'a.
Gdzie?
Tak.
To nie wiem, czy to widziałeś.
No nie, grzyba zrobili.
Czemu tutaj jest szyszka?
Tutaj nic nie dodali.
Jest jakieś osiągnięcie za z- zrobienie czegoś na praktisie.
To jest dołek. To są dołki, zalicza uderzenia.
No. No tak, tak, tak. I wtedy cię...
Lol.
Ale to... Dołek też jakiś był też wcześniej. Też jakiś był też. Co ja gadam?
Hm.
Mek, trafiłem, jej. O, i na respa wróciłem.
A widzisz.
Jakie challenge tutaj są?
No.
Nie wiem. Dobra, słuchajcie, dziękuję wam za oglądanie. Jeśli odcinek wam się podobał, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, dodajcie film do ulubionych, udostępnijcie na fejsie. Dzięki za udostępnienia. Yy, I do następnego. Na razie, cześć. Yo, yo!
Elo!
Cześć, cześć.
Cześć.